Witajcie moi mili, cykl na tapecie. Drugi zespół piłkarskiej pierwszej ligi po rundzie jesiennej 2023 roku. Tyski GKS. Z nadmorza wędrujemy na samo południe praktycznie Polski, blisko granicy południowej. GKS Tychy. No i tutaj zacznijmy od, tak jak zawsze, od statystyk zespołu Dariusza Banasika. No właśnie, zespół Dariusza Banasika, trener Banasik od kwietnia, od początku kwietnia zeszłego roku pracuje w GKS-ie Tychy. Zakończył poprzedni sezon na niskim, 13. miejscu, pewne utrzymanie, 8 punktów przewagi nad spadkowiczem Skrą. Oczywiście końcówka, to była końcówka sezonu, kwiecień, maj, praktycznie kilka tygodni pracował w tyskim GKS-ie, celem było pewnie poprawa gry względem tego, co prezentował jego poprzednik, ale tak naprawdę Dariusza Banasika możemy właśnie oceniać już teraz po rundzie jesiennej. No i jak to wygląda statystycznie? No i wygląda bardzo dobrze. GKS Tychy ma tyle samo punktów co mistrz jesieni Arka i jeszcze jeden mecz do rozegrania. Arka ma 19, Tyszanie mają 18 i tak jak mówiłem, to niby Arka rozdaje karty w walce o Ekstraklasę, ale to GKS Tychy nawet gdy zremisuje ten zaległy swój mecz, to będzie miał jeden punkt więcej od Arki Gdynia. Statystycznie 11 zwycięstw, 1 remis, 6 porażek. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o GKS Tychy, czyli 61% zwycięstwa, 1 trzecia, 6 na 18 porażki i ledwie ponad 5% to są remisy. Bramki podobne do Arki, 25-20, Arka 28-20, równo bronią te zespoły i to są jedyne dwa zespoły, które straciły z całej stawki pierwszoligowej 20 goli. Jeżeli chodzi o mecze domowe, 7 zwycięstw, remis i jedna porażka. Tak wygląda to ogólnie. No i to najlepsze spotkanie, no zobaczcie, to było bardzo ciekawe spotkanie 16. kolejki. Długo Termalica Bruk-Bet Nieciecza prowadziła z GKS-em Tychy w Tychach po dwóch golach Biedrzyckiego do 90. minuty. No ale Wiktor Żytek wyrównał i później gol samobójczy Morgana Fassbendera spowodował, że Termalica Mariusza Lewandowskiego przegrywa spotkanie w Tychach 3-2. Co ciekawe, słuchajcie, w tej samej kolejce w Krakowie Wisła mierzyła się z GKS-em Katowice i tam też dwa gole Wisła strzela w 90. minutach i wygrywa z GKS-em Katowice, który prowadzi do 90. minuty 2-1. Dwa gole Wisły w 90. minucie Gogoła i Baeny powodują, że Wisła <laughs> wygrywa 3-2. Niesamowity splot wydarzeń, że w tej samej kolejce miały miejsce takie spotkania jak w Tychach i Krakowie, gdzie gospodarze przegrywali do 90. minuty i dwa gole w 90. minucie gospodarze strzelali. Niesamowita historia, też taka mała ciekawostka tutaj dla Was.
Jeżeli chodzi o tych zawodników, których tutaj będę wyróżniał i nominował do bycia gdzieś w Ekstraklasie i oczekiwań względem tych zawodników, no to mamy jak zwykle tutaj tę trójkę. Danielrumin to jest ciekawy chłopak, który jest związany przede wszystkim ze śląskimi klubami z województwa śląskiego. Był u Marka Papszuna w Rakowie, był w GKS-ie Katowice, był w Jastrzębiu Zdroju, no i jest w GKS-ie Tychy. W tym sezonie te statystyki Daniela nie są jakieś wybitne, jak widzicie, bo to jest 18 meczów, 5 goli bez asysty, napastnik mówimy. On bardzo mi przypomina Daniela Szczepana z Ruchu Chorzów. Co ciekawe, obydwaj panowie grali razem w GKS-ie Jastrzębie, jeszcze tym pierwszoligowym. Szczepan wcześniej debiutował w Ekstraklasie w Śląsku, Danielrumin nie debiutował jeszcze w piłkarskiej Ekstraklasie. Są podobnego wzrostu, są o podobnej charakterystyce. Bardzo mi się ten chłopak podoba. Kilkadziesiąt goli na poziomie pierwszej ligi Daniela Rumina. Myślę, że to jego czas. Rocznik 97, 2 lata młodszy od Szczepana. W tym roku skończy 27 lat. Myślę, że to czas, żeby spróbować sił w Ekstraklasie. Na pewno myślę, że tak jak Daniel Szczepan w tym sezonie daje radę, ma 7 goli w Ekstraklasie, tak Rumin by dawał radę w Ekstraklasie. Drugim zawodnikiem jest młodszy o kilka lat Wiktor Niewiarowski, chłopak z Augustowa, 16 meczów w tym sezonie, 3 gole, asysta, 1/3 meczów to podstawowa jedenastka. Trzeba docenić, że w kilka spotkań miał bardzo dobrych. Wychowywał się w barwach warszawskiej Polonii w U17, był w Podlasiu Biała Podlaska, no i stamtąd trafił do tyskiego GKS-u. Zagrał też spotkanie w Pucharze Polski. Ofensywny pomocnik, 177 cm wzrostu, czyli średniego wzrostu, na pewno szybka noga, świetny przegląd pola, już to pokazuje. We wrześniu skończył 22 lata. Nie jest to już chłopak, którego można nazwać młodym, ale stosunkowo jeszcze młody na poziom pierwszej ligi Ekstraklasy. Na pewno może to być chłopak, który gdzieś tam będzie ewoluował ze swoją formą i gdzieś tam ktoś go zauważy. Trzecim zawodnikiem jest pośrednio między Ruminem i Niewiarowskim Jakubtecław, 99 rok, chłopak z Warmińsko-Mazurskiego, z Iławy, ale to nie w Jezioraku wychowywał się, a w GKS-ie Wikielec, taki zespół z niższych lig. No i tam stamtąd trafił do Stomilu Olsztyn, kilka sezonów spędził na poziomie pierwszej ligi, kilkadziesiąt spotkań, ponad 80 spotkań na poziomie pierwszej ligi, licząc też mecze w GKS-ie Tychy, ale co warte zauważenia, środkowy obrońca w tym sezonie 17 meczów, z czego niemal wszystkie w podstawowej jedenastce. Naprawdę dobrze broniły GKS Tychy, no bo w niemal tych 20 spotkaniach 18 Tyszanie stracili 20 goli, też za sprawą dobrej formy tego środkowego obrońcy Jakuba Tecława. Wiemy dobrze, że wiele klubów piłkarskiej Ekstraklasy ma deficyt solidnych środkowych obrońców. Myślę, że Jakubtecław, jeżeli będzie tak się rozwijał, jeżeli tak będzie grał, w piłkę na poziomie pierwszej ligi, prędzej czy później z tymi swoimi warunkami fizycznymi trafi na poziom piłkarskiej ekstraklasy. No i to są moje trzy nominacje. No i przewidywane miejsce na koniec sezonu i moje oczekiwania. Przewidywane miejsce, no utrzymanie, tak jak w stosunku do Arki przewiduję, że utrzyma Arka to miejsce pierwsze albo drugie, tak tu przewiduję, że GKS Tychy też awansuje bezpośrednio, czyli stawiam, że Arka i GKS znajdą się bezpośrednio w Ekstraklasie. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o moje przewidywania. Taki typer sobie tutaj robię dla Was. Zobaczymy, ile klubów trafi. Później gdzieś tam może zrobimy na live odcinek, ile tych klubów z piłkarskiej pierwszej ligi trafiłem, jeżeli chodzi o dane miejsce na koniec sezonu. No i moje oczekiwania. No oczywiście ekipa, która jest wicemistrzem jesieni, która ma jeden mecz jeszcze do rozegrania więcej od Arki Gdynia, która gdzieś tam rozdaje te karty, będzie rozdawała w walce wiosną o piłkarską ekstraklasę. Na pewno utrzymanie się przynajmniej top 2, żeby być może nie bezpośrednio jako mistrz pierwszej ligi, ale to drugie miejsce, żeby utrzymać i awansować bezpośrednio bez konieczności gry w baraży o ekstraklasę. Druga sprawa, kontynuacja bardzo dobrej gry na własnym stadionie, czyli coś takiego jak w przypadku gdyńskiej Arki. Tyszanie, tak jak mówiłem, z 9 spotkań 7 wygrali u siebie, jedno zremisowali, jedno przegrali. Tak więc tutaj wygląda imponująco, też 6 straconych goli, tak jak Arka Gdynia. Też warto powiedzieć, że Tyszanie przegrali w Pucharze Polski u siebie 0-3 z Legią, ale to nie ma znaczenia, bo przegrać z Legią Warszawa, z wicemistrzem Polski i zdobywcą poprzedniej edycji Pucharu Polski to nie jest wstyd. Tutaj mówimy tylko o rozgrywkach pierwszej ligi. Na pewno to podtrzymanie i to dobra gra w defensywie u siebie i świetne punktowanie bardzo przybliży Tyszan do bezpośredniego awansu do Ekstraklasy. No tutaj moje oczekiwania, na pewno więcej goli, jeżeli chodzi o Rumina i Śpiączkę. Obydwaj panowie nie mają żadnej asysty w pierwszej lidze w tym sezonie. Obydwaj panowie strzelili 9 goli. Nie wygląda to imponująco, patrząc na samego Czubaka czy ofensywnego Kobackiego, którzy mają razem chyba 16 goli w pierwszej lidze dla Arki. Tutaj mamy dwóch napastników nominalnych, Śpiączkę i Rumina. Obydwaj mają 9 goli. Rumin strzelił 5 goli, Śpiączka 4 gole. No doświadczenie Śpiączki tutaj jest niebagatelne, no bo ponad 180 meczów, grubo ponad 40 goli w piłkarskiej Ekstraklasie, 33-letni w tym roku zawodnik, tak więc tutaj Rumin na pewno podpatruje zachowania Śpiączki, doświadczonego gracza, wyciąga dobre cechy, ale zdecydowanie ci napastnicy w barwach GKS-u Tychy muszą się poprawić. No jeszcze Natan Dzięgielewski, środkowy napastnik z rocznika 2004 jest jako ten trzeci pewnie napastnik u trenera Banasika, ale tutaj te liczby troszeczkę muszą się poprawić, wtedy będzie łatwiej o ten awans. No i czwarte moje takie oczekiwanie to jest rozwijanie młodych zawodników poprzez dawanie im szans na grę w pierwszej lidze. Mówimy tutaj m.in. właśnie o Niewiarowskim, mówimy tutaj o Jakubie Budnickim, byłym graczu Między innymi Pogoni Grodzisk Mazowiecki. Tutaj też to jest ciekawy chłopak, bo to jest środkowy obrońca z rocznika 2001. Mówimy o Jakubie Bierońskim, były gracz Podbeskidzia Bielsko-Biała, rocznik 2003. Mówimy tu o Krzysztofie Machowskim, który jest wychowankiem GKS-u Tychy. W sierpniu skończył 20 lat, prawy pomocnik niziutki, 171 cm wzrostu, reprezentant U20, dwa mecze w reprezentacji. Norbert Wojtuszek, gdzieś wypożyczony z Górnika Zabrze, 2001 rok, Natan Dzięgielewski, 2004 rok, bramkarz Maciej Kikolski, wypożyczony z Legii, w lutym skończy dopiero 20 lat w tym sezonie, 18 na 18 meczów w piłkarskiej pierwszej lidze, 8 czystych kont, niemal połowa Macieja Kikolskiego to 8, to właśnie z 18 8 czystych kont, 20 straconych goli, do tego dokłada żółte kartki, bardzo dobre warunki fizyczne, 192 cm wzrostu, więc tutaj ekipa Dariusza Banasika ma sporo tych młodych piłkarzy, no młodych Polaków zdecydowanie, prawda, bo tutaj też trzeba wyróżnić takiego chłopaka jak jest taki zawodnik jak Marko Dijakowicz, zawodnik rodem z Austrii, 2002 rocznik, 21 lat, 22 skończy w marcu. W tym sezonie Dijakowicz zagrał 9 meczów w rozgrywkach pierwszej ligi, zaliczył nawet jednego gola, 185 cm wzrostu, reprezentant młodzieżówki austriackiej U18, 4 mecze, jeden gol, więc tutaj naprawdę sporo tych młodych, sporo młodzieży przewija się przez zespół GKS-u Tychy. Też warto powiedzieć o kilku innych graczach, bo mówimy o młodości, ale mamy też doświadczenie nie tylko Śpiączki, ale na pewno Mystkowskiego, na pewno kilku innych zawodników, którzy pretendują do roli liderów, jeżeli chodzi o zespół tyskiego GKS-u. Mamy Patryka Mikitę, który strzelał gole w piłkarskiej Ekstraklasie, chłopak z rocznika 93, prawda? No Wojtuszek jest stosunkowo młody. Mamy Mateusza Radeckiego z rocznika też 93, były gracze Radomiaka i Śląska Wrocław. Tak więc tych zawodników doświadczonych też kilku jest i ta sporo grono młodzieży GKS-u Tychy, no może to dać ta mieszanka wybuchowa młodzieży połączona z kilkoma doświadczonymi graczami, właśnie z tym Śpiączką, nominalnym napastnikiem, może dać mega duże profity, bo może dać przede wszystkim po kilkudziesięciu latach awans GKS-u Tychy do piłkarskiej Ekstraklasy, wielki powrót tego klubu, który gdzieś tam zapisał się w historii najwyższych lig w Polsce. No i właśnie to rozwijanie tych młodych zawodników już w postaci Bierońskiego, Budnickiego, Niewiadowskiego, no troszeczkę starszy jest Tecław, i Machowskiego, Wojtuszka, Dzięgielewskiego i bramkarza właśnie Kikolskiego, którego trzeba wyróżnić, jest jednym pewnie top 2, top 3 bramkarzy pierwszej ligi tego sezonu, Maciej Kikolski. Więc tutaj jest w stosunku do tych graczy, będzie na pewno nie tylko moje oczekiwanie, ale kibiców GKS-u Tychy, którzy liczą, tak jak ja mówię, po wielu latach na awans do piłkarskiej Ekstraklasy z tym nowym, pięknym stadionem oddanym do użytku jakiś czas temu.
No i to był GKS Tychy, wicemistrz jesieni pierwszej ligi sezonu 23-24, oczywiście po rundzie jesiennej. Przed nami, przede mną kolejne zespoły Motor Lublin, Lechia Gdańsk, Wisła Kraków i Odra Opole. I Odrą Opole zakończymy pierwszą szóstkę rundy jesiennej 2023 roku pierwszej lidze. Trzymajcie się ciepło, cześć, pa.